Cześć wszystkim, z tej strony Stolar. Doczekaliście się kolejnego odcinka. No i w końcu odcinek Blox Fruit pewnie. No. No to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. I co najważniejsze, komentarz, abym wiedział, że wy na przykład chcecie, no nie wiem, następną grę jako przykładowo Color or Die, jakąś kolejną, czy dalej konstruować Blox Fruita. To od was wszystko zależy. No i to chyba wszystko z mojej strony. Zaczynamy. Piraty. A czym skończyliśmy? Ale tak. W tym miejscu. Piu, piu. Tu skończyliśmy. Zanim jeszcze przejdziemy do cięć, widzę, że dobra, poczekam sobie, aż ten Eagle skończy. Lecimy sobie w tamto miejsce. Aha, do mnie strzelał, ale dobra. Lecimy sobie zalosować owoc. O, event. I zobaczmy sobie po zalosowaniu, jaki to jest ten event. Może tam będę mógł wejść, nie wiem, ryby łowić jak w ostatnich. Lądujemy. Nie to. Uderzenie o ziemię. Skrzyneczka. Pyk. Coś tam wybuchło. O, jagodka. Zbieram jagody, nie wiem po co. A, znaczy po aury, ale... Nie wiem po co teraz zbieram, ale... Przydadzą się. Jej. Widzowie, kibicujecie, aby to było coś dobrego. Dawajcie, teraz wszyscy łapy w górę zostawiają. Jeśli tu będzie coś słabego, no to zobaczymy jeszcze. Nie mówmy, że coś słabego. Będzie git. No jakby nawet się niezbyt często ucieszę. Eagle, eagle. Light? Sand. Grawitacja jest obok. No, blisko. Piasek. Piu, piu, piu. Jej. Piasek. <laughs> Naprawdę. Congratulations, you unboxed piasek. Dobra, no wezmę sobie piasek. No, lepsze z kurde. Wiem, że się ucieszę. Ja się cieszę. A to co to jest? Nowa ikonka. Profil. To Bloxfruit dostał update.
Bloxfruits czy bloxfruits? Tak, te całe przyciski dalej mnie interesują. Ale dobra, teraz lecimy sobie na update to change. Jeszcze nie grindujemy. To będzie odcinek, w którym będzie mniej grindowania. Tam coś było. Kurde, no kusi, no bo żółte coś jest. Dobra, lecę zobaczyć. Ech. Nie można tak. Przez ciebie straciłem wątek. Dostałem coś. Widzowie, to było pokonanie tylko dlatego, że no, że przez niego musiałem się wrócić. O. Proca. 5000. O, tu można fajne rzeczy kupić. Muszkiet. 5000. Flintlock. 10. Jest coś jeszcze? Nie, no to flintlocka najrzadsze, najtrudniejsze. Pokaż mi flintlocka. Błędnik, tak? Ładna animacja przeładowania. Dobra. Zanim jeszcze... Na szczęście mam Blade Fruita. Weź, dobra. Co my tu mamy? Celebration Teleporter. Tak. Dobra widzowie, to będzie odcinek, w którym będziemy poznawać sekrety. Sekrety Celebration Event. O. Rip Family, Red Army. Dobra, zobaczmy, jakie to ma perki. Są jakieś? To Rip Family. Grand Colosseum. Co to jest za miejsce? O, widzę. Tu coś mogę craftować? Tu się bije? Oj, tak, tu się bije. Co my tu mamy? Tu co jest? Team 1, Team 2. A. Ej, czemu mi mojego flintlocka wzięło? Nie flintlocka. Okej, tyk. I flintloczek. Scary. Dobra, co my tu mamy? Okej, widzę, że admini są. Starożytny mnich. No to już przygotowany. Poprzedni bohater. Nie. Uzot? Nie. Uzot. Uzot.
A, legendarny wrzut. Co tam? Rozpal swoje serce. Tylko to? Shafi? Hey man. Zimne serce? Quest to są? Mroczny krok. Dark Stepa już pokazywałem wcześniej. Nie, nie chcę. Ciebie nie widziałem. Cześć. Wróć i będziesz wystarczająco przygotowany i... Mistrz sztuki walki. Jesteś wystarczająco silny, ćwicz swoje sztuki walki. No mam 20 poziom. Red Army. A, tu będę zadanie miał. Co inne? Szalony naukowiec, nauczyciel kung fu wody, Sharkman. Klucze do domu? Sabi. Idź sobie. To jest chyba tego. Tego słabszego Dragon Talona. No fajnie, ciekawie. Dobra, no to widzę, że do Rip Family trzeba change teams. Red Army. Red Army, fajnie. A masz dla mnie jakieś zadanie? Bo jest pytanie napisane. A, tylko tyle? Dobra, no to zobaczmy. Lecimy Onirelm. Aha, i to jest wszystko? Może jest tu ktoś? Ktokolwiek? Dobra, no to chyba jest tyle z tego eventu? Nie, no dobra, zobaczymy. Obejrzmy tu wszystko sobie. Tu jest jakiś gościu. Tu chyba ryby można łowić. O, potrzebowałem ryby na coś. Można wejść? Nie, 53 minuty. Tam. A nie powinno być drugiego gościa? Z tego co pamiętam? Fisherman. Czekaj, pokaż jeszcze raz. Wędki. Shark Rod. Bait. 1000. 10. Okej. O, oni Saul.
Monk Potion. Onisaul. Invisibly. Okej, fajne. Będzie odcinek łowienia ryb. O, tam coś się pojawiło, tam muszę iść. O, tak, okej. O, jakaś skrzynia. Otwarłem. Suken chest. Diamentowa. Pieniądze? Common scroll. Co? Dobra, później to obczajmy. Uuu, perfekt. Cześć, ja tu ryby łowię z wami. Szybko, bo znika, widzę, że znika, znika. No i tyle z tego. Ja chyba coś wyłowiłem. Co to ja wyłowiłem? Tylko scrolla? A nie, to jakaś ryba. Goldfish. Okej. O, tu jest. Dawaj, szybko. Dobry dzień, szybko. Naprawdę nie umiem trafić? Nie, no zebrał, ja nie. Białe flagi. O, tu jest coś. To wygląda fajnie. Takie czerwone. Szybko, dawaj. Jest. Szybko. Jest coś. Co to jest? Ale lag. To jest... O. Anglerfish. Trzeba pobudzić ryby. No, żem pobudził ryby. Jeszcze nie zniknęło. No, nie żem pobudził ryby. Koloseum? Ashen? 3000. Chyba idziemy, co? Pierwszy raz widzę tego bossa. Szybko leć, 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 leć. Leć, leć. Widzę go. Dawaj. Biją mnie. Jeźdź. Nic nie widzę. Ile oni mają życia? Ciekawe, jest ich expa dostanę. Czemu jakimiś piorunami zaczyna nawalać? Zostawcie mnie.
Walczcie bossa wszyscy! To nie jest boss. Dostałem coś. No i to wszystko? A. Nic z tego bossa nie dostałem. Ale dobra, ja coś dostałem tu. Nie to. Scrolla jakiegoś miałem chyba. O, scroll. No i to tyle z tego scrolla, tak? Tu jeszcze coś jest. Nie! Szybko, leć, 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 leć. Co tu? O, tu coś jest. Kujon. <laughs> Kujon. Proszę pana. I profil. Tytuł. Zobaczyć swoją listę tytułów? Jasne. Mam jakieś? Nie mam. Tajemniczy naukowiec. Dzień dobry, witaj. Admin panel. Okej. Admin panel jest fajny. Pain. Lightning creation coming soon. Okej. Fajnie. Co tu mamy? Tort. Cześć, cześć, jestem teraz zajęty. Wiedziałem. Ekspert przebudzania. Czy twój przebudził? Nie. Zobaczymy, kiedy się przebudzi. O, dealer. Okej, zobaczmy, co my tu mamy. Flame. Light, rubber. Quake jest. Sound! Jak ścina! I nic więcej. Sound fruit jest spoko. Beer tree. Okej, Rip Family jest lepsza. Co to, burza? No, ale ja lecę. Tam coś jest chyba. Dobra, to lecę. Co tu jest? Może? Co? Skoro jestem summer tokena? Czy dostaję summer tokeny za to? Nie. Lecę. Dobrze.
Ciekawe, ten odcinek już trwa. No dobra, no to chyba tyle. Widzimy się, jak znajdę coś ciekawego. No to widzimy się, jak coś znajdę. Dobra, widzowie, cześć. Znalazłem to niebieskie całe koło. Ten wir. No i zdobyłem butel. Notatka. Inside is fish kebab. Kebab ryb. A. No tak, fajnie. No, cieszę się, że to tu się pojawiło tak nagle, kiedy mówiłem coś. Dobra. To widzowie, ja wam pokażę mój pow, jaki cały czas robię. Już trochę ryb wyłowiłem. Pyk, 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 pyk. Cały czas robię tak. No. O, złota rybka. No to widzowie. Perfekt. Widzimy się, jak znowu znajdę coś ciekawego. O, na przykład to. Na przykład to. No to czekajcie, to ja wam pokażę jeszcze ten sunken chesty. Kibicujcie, aby był diamentowy, bo z niego fajne rzeczy lecą. Znaczy scrolle, które nie wiem, co robią. Czekaj. Mogę rzucić? Wędka się zepsuła i naprawiła się nagle. Dobra. Dobrze. Ale ścina. Nie ryba, gra. Dobrze, co my tu mamy? O, butelka kolejna, patrzcie. Loot Seeker. Potion. Fajnie, jak się te potki dostaje, całe butelki. Szybko, znika. Widzę. Dobrze, mam jeszcze jedną rybę. Jezu, jak ścina gra. Nie widzę. Dobrze, co to jest? Jakie wielkie. Ale powinno to być ten Amber Trout. To powinno być chyba takie czerwonawe. No widzowie, więc najgorszy sunken chest. 10 tysięcy. Po prostu. Dobrze. To widzowie. A więc widzimy się, jak znowu coś będzie ciekawego w tym całym evencie. Okej, cześć widzowie z powrotem. No nie była to druga przerwa. Patrzcie, co na pasku na górze, kiedy ja łowię rybę. A. Summer chest!
Nie wiem, czemu tu jest agony. Czy on jest w środku? Nie. Gdzie jest agony? Tam? Czekajcie, zdążę? Dobra. Jest, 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 szybko. Tormented? O kurczę. To jest chyba źle. Jest źle. Ostrzał! Dostała coś? Nie, chyba nie. Musi oberwać raz. Chociaż raz. Żyje? A zostałem zgnieciony. Dostałem coś? Nie. Szkoda. To widzicie, widzowie, że tu dużo się dzieje i polecam grać w Blox Fruits. Dodali dużo update'ów i coraz większy młyn tu się robi. Czemu tak czerwono się zrobiło? Dobra. Nieważne, nieważne, zastanawiaj się. Miki. Stolar. Pyk, pyk, pyk. Tu, tu, tu. Zobaczmy jeszcze tam. Może są jakieś mopki? Nie wygląda, dobra. O nie. Uch, jak się uratowałem. Widzieliście? Ho, ho, ho. Nie musiałbym tu jeszcze raz iść. Widziałem, widzowie, opłaca się ratować własnego siebie. I no oczywiście też. No. No to widzimy się, jak znowu coś ciekawego się wydarzy, cokolwiek. Dobra, widzowie, witam z powrotem. No powiem trochę i mam 3 summer chesty. To co? Otwieramy Summer Tokens 42, 39 i 100. 42. Dobra, widzowie, wiecie co? Trochę leveli powbijałem, 5 leveli wbiłem na łowieniu. O mega dużo, wiem. Idziemy sobie oddać ryby, muszę coś zrobić. Była jeszcze jedna butelka, szybko przeklikałem, żeby nie wiedzieć, co tam jest. Sprawdzimy sobie to razem. Tu. I tam. Najwięcej tych chestów leci właśnie z tego. Ja wam pokażę. Z tego niebieskiego, który właśnie tu chyba znika. No. Dobra, no to złowimy sobie jeszcze tam troszkę tego. Ostatnia ryba. Może cześcik? Nie, raczej nie. Nie masz takiego szczęścia. Zaliczy się w ogóle do tego czarnego koła? Zobaczmy. Tak mi gra ścina, ale jeszcze żadnej ryby nie przepuściłem. Może tak mi gra ścina.
A więc raczej na tym evencie pogram sobie trochę sam. Pozdobywam tych samych tokenów całych. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest jakaś... Co to jest? Starfish, zielona. Okej. A nie mam bajtów, tak? O, idealnie. Dacie, dostałem jeszcze Berserkera, widzę. Mogę w sumie użyć takiego jednego zwykłego goldfisha. A, potrzebuję dwóch, no to tak, oczywiście. Hihi. Rzemiosło. Dobra, zobaczmy, co robi ten potka. Berserker. Nie wiem, co ona może robić. Backpack. Berserker. A, więcej damage'a, okej. Oni Saul, to potrzebuje, nie mam rare fish. Monk, nie mam rare fish. Fish kebab. Mogę. O, jedna, to idealnie. I grouper i tuna. Dobra. Zobaczmy, co robi fish kebab. A on robi kompletnie nic. A tam. Jak zwykle. Invisibly. Niewidzialność, po co ja się pytam w ogóle. Gdzie jest ten ziomeczek, który tu stał? Nie ma go? Halo, ukradli mi ziomeczka. Mogę rybę oddać? Pamiętacie sobie? Tu stał taki gość i on... Ryby. I on ryby zbierał. A co już? Można wejść? 31 minut. To jeszcze dużo czasu. O, właśnie z takich pokażę. Bo z tych jest... A, dobra, to nie pokażę. Naprawdę nie ma tego gościa. Jak ścina się gra? Naprawdę serwer musi być zbugowany akurat teraz? A, dobra. Czekajcie chwilę. Na sam koniec odcinka sprzedamy sobie rybki. Znaczy wymienimy. Znaczy sprzedamy w sumie, bo dostaniemy same tokeny. No. Więc ten, fajnie. <clears throat> Rip Family. To jest Celebration Teleporter. Porter, teleporter. Oj. To chyba źle. Szybko lecę, lecę, lecę. Nie to chciałem, ale okej. Co się dzieje?
Okej, dobra. Wiecie co? Muszę u ciebie uciekać. Red Army, cześć. Szybko. Co ja mam robić tak swoją drogą? O, stary, co robimy? O kurde. Koloseum! Szybko, Koloseum, co ja robię? Może czas coś zdobędę. Dobra, chyba nie daję rady z tym bossem. Nic mu nie zadałem. Traf go czymkolwiek. Oberwał! No, żegnajcie chyba, no. Dla mnie aż z tym bossem. Dobra, widzę, a to z tym licznikiem sobie chyba nie kończymy. Zapomniałbym. Czy akurat teraz musi być ten event, kiedyś coś chciałem na koniec zrobić? Macie, pobawcie się kulkami światła. Nie! Co się dzieje? Nie wiem, jest dobrze. Jest git. Nie, ale tego pojęcia, co się stało. Ale jest git. Lecę. Jest git. Jest kinda git. Dlatego on zniknął. Nie ma? Dobra. Atakujemy. Dobra, widzę, nie mamy szans tu. Dobra, widzowie. Mam dalej te ryby? Mam, dobra, to w następnym odcinku sobie wymienimy. I przetestujemy więcej rzeczy z tego eventu. No to dziękuję wam serdecznie za oglądanie. No i co? Pa!